No witam, po raz ostatni już jesteśmy w Jarkendarze. Wystarczy teraz poinformować tylko Saturasa o tym, co zrobiliśmy.
Trzęsienia ziemi ustały, a ty wciąż żyjesz. Twoja misja powiodła się?
Tak, Kruk nie żyje.
A więc wszystko się skończyło. Dzięki Adanosowi.
No, Adanosowi gówno zrobił.
Dobrze zrobiłeś, mój synu. Jesteśmy twoimi dłużnikami. Odebrałeś sługom zła potężną broń i przywróciłeś równowagę w tej części świata. Kiedy trzęsienia ziemi ustały, ustaliliśmy, co trzeba zrobić w następnej kolejności.
Dalej siedzieć tu i nic nie robić?
Zdobądź szpon Beliara. Ta broń jest tobie przeznaczona. W twoich rękach powi... Używaj jej mądrze, synu. My zostaniemy tutaj i postaramy się, aby świątynia odzyskała dawny blask. Tylko Myksir wyruszył do Khorinis, aby wesprzeć Vatrasa. Vatras zbyt długo był sam w mieście.
Okej.
Zabrałem szpon Beliara.
Szpon Bel...
Bla bla bla. Tak, wiem, bardzo silne, bardzo fajne.
To...
Okej.
Co?
I...
Okay. Dobra.
Niech cię...
Niech chroni. Dzięki Adanosowi, jakby cokolwiek zrobił. Dobra, mniejsza już o to, już zostawię ich w spokoju, idę stąd. Nareszcie, bo już miałem dosyć, dosyć tego zasranego Jarkendaru. Mm, właśnie to jest szpon Beliara. Jak widać, na razie jest tylko warty pięćset sztuk złota i nie ma żadnych, e, żadnych właściwości. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, trzeba będzie go ulepszyć, tam naprawić, czy coś z nim zrobić, żeby po prostu odzyskał swoją świetność. No a teraz tu jest oczywiście kamienny, kamień teleportacyjny. No i tutaj ten teleport, który nas przeprowadzi prosto do naszego znanego, lubianego Khorinis. Ale zapiszę, bo różnie bywa, czasami wchodzę i mi się coś albo zacina, albo ten. Więc na wszelki wypadek wolę zapisać. No i sru. Dobrze, tym razem wszystko jest w porządku. I na czym to ja skończyłem w tym Khorinis? Zostałem paladynem. Aha, mam teraz iść do klasztoru. No to czas na dialogi z Pyrokarem, moje ulubione. Ale zostawię sobie je na później. Na razie jeszcze pójdę mm, w takie jedno miejsce. A mianowicie na farmę Onara.
Dlatego, że muszę tam pogadać z takim jednym kolesiem, Kordem, od którego dostałem sto pięćdziesiąt expa. Yy, za to, że uzyskałem tego jego kumpla Patryka, który był jednym z niewolników, ale najpierw muszę iść do Xardasa. Mm. Nie mam żadnej runy teleportacji, muszę sobie mm, ustalić. Runy, runy. Nie, runy są wyżej. Tu są runy. Teleportacja do zamku. O, do Xardasa. I można z nim porozmawiać o tym, co widzieliśmy w Jarkendarze. Mm, dostaniemy za to czterysta pięćdziesiąt expa, bodajże za to, że mm, mu powiemy o tym, co się działo w Jarkendarze i że mamy szpon Beliara. To jest dla niego bardzo ważna sprawa, żebyśmy mieli ten szpon Beliara.
Hej!
Gdybyśmy go oddali Saturasowi, to byśmy mieli przerąbane od Xardasa.
Przeszukałem nieznaną część wyspy.
Z jakim rezultatem?
Wszystko wydaje się obracać wokół potężnego artefaktu znanego jako szpon Beliara.
Szpon Beliara? Gdzie on jest? Masz go przy sobie?
Owszem.
To bardzo ciekawe. Ta broń może się nam bardzo przydać. Jest jednak niezwykle niebezpieczna. Zachowaj ostrożność i pod żadnym pozorem jej nie zgub.
No, no ciężko by było cokolwiek zgubić w tej grze, ale... O, jakbym chciał ją założyć, to zaraz wam pokażę, co się stanie. Tylko zapiszę, bo nie wiem, jaka to ma, jaką to ma moc. No właśnie to. Takie same pociski, jak atakowaliśmy kruka.
Hej, ty!
No, myślałem, że będzie jakaś opcja dialogowa, ale nie ma. No to teraz trzeba iść do posągu Beliara. I zaraz wam pokażę, co trzeba zrobić, żeby szpon Beliara można było nosić. I tu jest ciekawostka. W zależności od tego, czy mamy więcej punktów broni jednoręcznej czy dwuręcznej, to taka broń taką... O właśnie, minus dwadzieścia pięć zdrowia. Jak mamy przykładowo więcej... O, widzicie? dziewięćdziesiąt cztery obrażenia, dwadzieścia procent szans na obrażenia dodatkowe. I teraz tak. Jeśli macie więcej punktów w broni jednoręcznej, szpon Beliara będzie bronią jednoręczną. Jeśli macie więcej w broni dwuręcznej, to wtedy szpon Beliara będzie bronią dwuręczną. No i oczywisty sposób, jeśli jednoręczna to jest, ma mniejszy damage, ale jest szybsza. Jeśli dwuręczna, to ma większy damage, ale jest wolniejsza. Tak jak ze zwykłymi broniami. Można ją ulepszać, ulepszać można ją co level. Co zwiększa jej dwa do ataku i jeden do szansy na yy, zadanie tego ataku z piorunem, czyli jakby wsparcie Beliara czy coś takiego.
Okej, to ja pójdę na farmę Onara, żeby pogadać z Kordem. I zemszczę się na tym gnojku Sentenzie. I zobaczę, jak mi w końcu pójdzie z tymi poszukiwaczami, bo to był główny cel, żeby mi wreszcie z nimi coś wychodziło. O, to jest właśnie ten koleś.
I jak? Wszystko w porządku?
Doskonale.
Jak? Hej! Patryk wrócił.
Hmm, nie sądziłem, że go jeszcze kiedyś ujrzę.
Zrobisz coś dla mnie?
Jasne.
Nie dziękuj mi.
Nie miałem takiego zamiaru.
Więc?
Powiem ci tylko, że niezły z ciebie numer. Uważaj na siebie.
Dobra. No i teraz moment, na który czekałem, walka z Sentenzą.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Trzeba mu pokazać, kto rządzi w tej...
Nic mnie już nie zabrał.
Mm, na
Widzi i słyszy.
Trudno mi w to uwierzyć.
farmie Onara. Nie to, żeby był najemnikiem, czy jakimś tam łowcą smoków, czy kimś tam.
Rzeczywiście prawda. Dużo by mnie to kosztowało.
Ale ogólnie nie chcę, żeby ktoś był silniejszy ode mnie w tym miejscu.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Nie licząc oczywiście Lee i Torlofa, którzy są nieśmiertelni. Okej, i można pogadać w końcu z tą Sentenzą.
Nie wiem, ty mi powiedz.
I będzie <laughs> chyba... Czy twoja twarz to trupa, czy...
Hej, ty!
To znowu ty?
Powiedz mi, czy to coś z przodu twojej... O, koniec z miłym gościem.
Koniec z miłym gościem.
Skoro tak mówisz.
Okej. No i jak pójdzie?
Teraz będzie zabawnie!
Aha, i trzeba uważać, jak się walczy. Bo jeśli... Walczy... O właśnie.
Nie przestawaj! To było niezłe!
Jak widać, dałem sobie z nim radę. I teraz tak. Trzeba uważać, jak się tym walczy, bo jeśli e, będziemy walczyć z jakimś człowiekiem i piorun będzie ostatnim atakiem, który został na niego wydany. Czyli, że będzie ostatnim takim atakiem i wtedy on padnie na ziemię, to on umiera. Powtarzam, nie po prostu pada na ziemię, tylko umiera. Dlatego trzeba czasami uważać, z kim się walczy. Jeżeli walczymy z kimś, z kim jeszcze chcemy pogadać, to lepiej wziąć inny miecz, bo różnie może być. Nie zawsze zabija, kiedy na przykład zwykłym cięciem to nie zabija. Ale to na razie tyle. Lares osiem trzy osiem, pozdrawiam.